Gdzie są początki? Skąd w ogóle pomysł na to, żeby zainteresować się muzyką celtycką, irlandzką, w ogóle kulturą? No i tańcem, no ogólnie, bo i muzyka, taniec, wszystko by było z tej wyspy.
No w naszym przypadku to jest już sprawa 24 lat. Troszkę to jest przypadek właściwie, bo spotkaliśmy odpowiednich ludzi w odpowiednim momencie i oni nas zarazili tą Irlandią i tak do dzisiaj po prostu w tym jesteśmy po same uszy. O.
W moim przypadku było troszkę inaczej. Mi się najpierw spodobała muzyka irlandzka. Nie wiedziałam jeszcze wtedy kompletnie, jak wygląda taniec. Natomiast zapisałam się na kurs, kiedy byłam na studiach, zobaczyłam, że jest taka możliwość. Tam poznałam kilka osób, z którymi stworzyłyśmy zespół tańca. I w naszym przypadku jest to 10 lat, nie 24. <laughs>
No, a wspólnie współpracujemy, no więcej.
Już 3 lata, więcej chyba.
Właśnie od pierwszego występu takiego, powiedzmy, no nie takiego jak tutaj, to jest 7 lat, jak ja pamiętam, jak się znamy przynajmniej.
W Obornikach chyba się poznaliśmy.
W Obornikach to było wielkopolskich, tak, a ten spektakl gramy wspólnie ponad 3 lata już, także zagraliśmy go no, ponad 50 razy w różnych miejscach w Polsce, w filharmoniach, w teatrach, w ośrodkach kultury, w takim na przykład ośrodku kultury jak w Wałczu. Bardzo fajnie nam się tutaj grało, super publiczność, także dziękujemy bardzo, bardzo, bardzo fajna wiara, naprawdę.
Widziałem zdjęcie na Facebooku, macie swoje takie jakby z prób. Wiem, że jedno z takich zdjęć mnie bardzo utkwiło w pamięci, bo było bodajże na dachu jakiegoś, nie wiem czy wieżowca, jakiegoś budynku. Czy zawsze próby są na świeżym powietrzu przeprowadzane?
To była próba na dachu Renomy, takiej galerii handlowej we Wrocławiu. Zazwyczaj próby mamy na sali, gdzie jest lustro do dyspozycji. Natomiast jeżeli jest taka potrzeba, żeby zrobić więcej prób, no to przed nami nie ma przeszkód, zawsze znajdziemy jakiś sposób. <laughs>
A poza tym też pewnie sesja fotograficzna się udaje w takim miejscu nietypowym, nie?
No, wzięłam ze sobą aparat, także od razu były zdjęcia. <laughs>
Dobrze, już wiem mniej więcej skąd w ogóle pomysł na w ogóle tą ścieżkę muzyczną, taneczną, ale dzisiaj usłyszałem fragment, śmiem twierdzić, Englishman in New York. Czy ta muzyka, czy te tańce oprócz irlandzkich są też inspiracje jakieś inne i coś innego, nie tylko sama muzyka irlandzka czy kultura. Co jeszcze inspiruje państwa jako wspólną, powiem, taką grupą taneczną, muzyczną do tych występów, do tego i może do przyszłości, do jakichś kolejnych?
Znaczy, no my jako zespół się nie ograniczamy praktycznie tylko do brzmień celtyckich, aczkolwiek no tutaj one dominują, jak widać, a Englishman in New York to był cytat po prostu przy improwizacji tylko i wyłącznie, także Pokazuje to, że lubimy wszelkie eksperymenty, zresztą to słychać. Nie gramy w sposób etniczny, nie udajemy, że jesteśmy Irlandczykami, gramy to w swój sposób. Mam nadzieję, że ten sposób się podoba publiczności, no bo nam też się podoba.
W naszym przypadku jest to taniec irlandzki, aczkolwiek miałyśmy zajęcia z tańca klasycznego, czyli z baletu. Jest on bardzo pomocny w tańcu irlandzkim.
A wzorowała się pani albo koleżanki na jakiejś może grupie, może jakiś pierwowzór, nie mówię, że z Polski, ale gdzieś pani zobaczyła na przykład jakaś grupa irlandzka, podobnie tańcząca, albo...
Raczej nie. <laughs> My miałyśmy warsztaty, zajęcia również z instruktorami z zagranicy, ale prawie wszystkie kroki, albo w zasadzie wszystkie to są naszego autorstwa. Jeżeli chodzi o choreografię, to są nasze pomysły autorskie.
A jak państwo ćwiczyłyście pierwszy raz do tego spektaklu muzyczno-tanecznego? Otrzymaliście panie najpierw na przykład jakieś fragmenty utworów, czy jak to było, wyglądało?
Przesłaliśmy całe utwory w takich tempach i w takiej formie, jakie zakładaliśmy sobie, że będą opracowane. No i udało się to zrobić zdalnie.
Udało się to zrobić zdalnie.
No, zrobiliśmy oczywiście próbę przed pierwszym występem. Pamiętam, to było w Wągrowcu, w moim rodzinnym mieście, w 2010 roku, 3 października dokładnie.
W Wągrowcu.
Tak.
A czy planują państwo rozszerzyć program o coś nowego? Czy to jest tylko jednorazowy, jakiś taki długotrwały?
Nie, nie, nie. Znaczy tytuł Eachtra został zainspirowany przez takiego Irlandczyka, który z nami współpracował, już teraz w Polsce nie mieszka, grał z nami już przez 3 lata. I ten program, no, gramy z powodzeniem już od właśnie 2010 roku, od 2009, bo premiera w ogóle tego spektaklu była w Poznaniu w 2009, ale wtedy tańczył z nami inny zespół tańca irlandzkiego. No i potem ten zespół się, powiedzmy, rozpadł, no nie było składu, żeby to kontynuować i zgadaliśmy się z dziewczynami z Wrocławia i do dzisiaj jesteśmy sobie wierni. <laughs> I gramy to z powodzeniem. Znaczy nie wykluczam, że w przyszłości też stworzymy inny program. Zresztą ten spektakl, to widowisko o charakterze rewiowym, bo jest to pewnego rodzaju rewia, on cały czas też się zmienia, nie? Czasem jedna choreografia się zamieni z inną, utwory po prostu tasujemy. To nie jest całkowicie zamknięta forma, że tak jak to sztuki teatralne, że trzy akty są zawsze takie same. Nie? Tu też czasami zmieniamy jeden utwór, dwa, dwie choreografie, nowe choreografie powstają.
Nowe choreografie powstają, nowe utwory.
Także ten spektakl jest żywy, on po prostu cały czas też się zmienia, nie? Ewoluuje. O.
Czyli po prostu to w przyszłości może po prostu być, na przykład gdyby się państwo przyjechali za rok czy za dwa, może być zupełnie inny spektakl. Może nie inny, ale troszeczkę inny niż teraz.
Tak. No, my też nagrywamy nowy materiał, mamy właściwie nagrany materiał z zeszłego roku i opracowujemy go na płytę, także no, chcielibyśmy na 25-lecie wydać na wiosnę przyszłego roku, 2015 roku, także zapraszamy do śledzenia nas w internecie, zarówno dziewczyn, jak i nas, naszych wspólnych przedsięwzięć, ale też jakby oddzielnych, no bo dziewczyny też często tańczą same, samodzielnie, bo to też się wiąże jakby z logistyką, nie zawsze jesteśmy w stanie się zebrać w kilkanaście osób, a
Samodzielnie.
Tylko Polska atmosfera.
tutaj ta cała ekipa dzisiaj z kierowcami to jest 16 osób dzisiaj tutaj przyjechało, także to jest duże przedsięwzięcie, skoordynować tych ludzi to nie jest tak hop siup.
Super występ.
No bardzo dziękujemy, no, staraliśmy się jak umiemy, jak potrafimy, jak kochamy to robić.
Ja tylko mam pytanie jeszcze do pani, bo oglądając dzisiejszy występ miałem wrażenie, że pani jesteście super zgrane. Jeżeli się jakieś, mógłbym bardzo być złośliwy, już nie będę słodził muzyką, ale powiem tak, jeśli chodzi o dziewczyny, jesteście super zgrane i nawet musiałbym bardzo być złośliwy, żeby znaleźć coś, że się państwo pomyliliście. A dzisiaj to, że dzisiaj były jakieś takie ewenementy techniczne, to tylko moim zdaniem to jest tak jakby coś gorzkiego, żeby powiedzieć, że muzyka i cały występ był tak słodki, żeby docenić tą słodycz, trzeba trochę gorzkiego spróbować. A to nam uświadomiło wszystkim widzom, że to był występ prawdziwych ludzi, a nie jakichś aniołów z Wyspy Brytyjskiej. Jak państwo to skomentujecie?
No nie wiem, co powiedzieć. To. <laughs> No, znaczy nie jesteśmy, no, na pewno jesteśmy zgrani, no, bo może powiem nieskromnie, myśmy w marcu, w miesiącu patrykowym, kojarzonym z Irlandią, w miesiącu Świętego Patryka, patrona Irlandii, zagraliśmy w sumie 11 koncertów.
Ja widzę, że pana zdecydowanie.
Się pochwalę, najwięcej koncertów ze wszystkich formacji muzyki irlandzkiej w Polsce. I z czego 4 razy wystąpiliśmy z dziewczynami, ze spektaklem. W samego Patryka byliśmy w Filharmonii w Kielcach, też w Tarnowie, w Polanicy Zdroju. Coś mi tam chyba wypadło jeszcze, już teraz już nie pamiętam, po prostu tego tyle było. No i siłą rzeczy, jeśli spotykamy się kilkanaście razy, albo przynajmniej kilka razy w miesiącu, no to musimy być zgrani, no nie ma innej możliwości. Nie? Tak jak aktorzy w teatrze powtarzają jakąś tam sztukę ileś razy, to jest to perfekcyjne na pewno i też my się też bawimy tym, to cały czas jest żywe. Dzięki naszym improwizacjom, dzięki drobnym zmianom, które dziewczyny wprowadzają, bo też widzę, obserwuję, że po tygodniu na przykład pewne rzeczy są inaczej ustawione, nie? Bo też pracują na treningach i układają tą choreografię troszeczkę inaczej, nie? Modyfikują ją po prostu.
Jak pani skomentuje, to mój komplement szczery.
Generalnie taniec irlandzki polega między innymi na takim bardzo dużym zgraniu w zespole. My ćwiczymy nawet, żeby nogę podnosić na tą samą wysokość. To jest bardzo ważne w przypadku tańca irlandzkiego i część naszych prób właśnie spędzamy na wysiłkach, żeby to wyglądało tak samo, jak jeden człowiek.
To już tak reasumując na sam koniec, to, że Polacy i Irlandczycy mają wiele cech wspólnych, mówię o narodach, ułatwiło Państwu odnalezienie się w tej właśnie kulturze, w tej muzyce, w tym tańcu?
No pewnie tak. No.
Może pan sam od siebie powie, jakie znajduje pan podobieństwa między nami?
Nie no, są podobieństwa, bo jest i religia jest ta sama, powiedzmy mentalność, lubią się zabawić, lubią tańczyć, lubią wypić dobre trunki. No po prostu są fajni. <laughs>
Ja powiem tak, że dla mnie to jest mało istotne, nigdy na to nie zwracałam uwagi, nigdy nad tym nie myślałam. Jest to po prostu rodzaj ruchu, który mnie interesuje, rodzaj muzyki, która mnie inspiruje. Przyjemnie mi się do tego tańczy, jest to moja pasja i nigdy nie zastanawiałam się nad innymi rzeczami. Jakby inne rzeczy mnie nie inspirują. O. <laughs>